Powiedzcie mi, kto przychodzi już niedługo do wszystkich dzieci?
Mikołaj.
Święty Mikołaj z workiem pełnym prezentów. Ja w takim małym worku od świętego Mikołaja też ukryłam kilka zabawek, które będziemy musieli rozpoznać za pomocą waszych rączek. Dobrze? Posłuchajcie wiersza. Bardzo cicho i powoli Mikołaj się skrada i prezenty już w kominku dla dzieci zostawia. Kto odgadnie, kto odgadnie, co tam w worku siedzi. Niecierpliwie wyglądamy dobrych odpowiedzi. Gabrynia, chodź na chwileczkę do mnie. Włóż rączkę do środka i spróbuj odgadnąć, co tam jest. Nie wyciągaj. Piłka? No to pokaż. Jest piłka, brawa dla Gabrysi. Świetnie. Martynka, chodź sprawdź. Co tam jest? Nie podglądaj.
Felek?
Sprawdź. Jest misio, brawo. Mamy misia. Pastorałka, czyli piosenka do ilustracji ruchowej, którą można wykorzystać jako taniec ze światełkami przy okazji występów świątecznych, do znalezienia oczywiście w mojej płytotece.
W wigilijną noc zimową do drzwi cicho zapukała i przy stole razem z nami w czas świąteczny pozostała. Pastorałka świąteczna, wigilijna kołysanka o zapachu choinki, dobrych życzeń i sianka. Pastorałka świąteczna, ta piosenka magiczna, pełna ciepła, nadziei i śliczna.
Zabawa ukryte bałwanki. Pod obrazkami, które widzicie na dywanie, schowały się bałwanki z odpowiednimi samogłoskami. Spróbujemy je odkryć, ale dopiero jak powiem wiersz. Posłuchajcie, dobrze? Gdzie ukryły się bałwanki? Kto odpowiedź zna? Skrył je przedmiot, co zaczyna się na głoskę A.
Aparat.
Aparat. Martynka ma najbliżej. Martynka, odkryj i sprawdź, czy jest tam bałwanek z literką A. Odkryj, odkryj, pokaż. Świetnie. Mamy. Możesz położyć na dywanie.
Mam miotełkę.
Gdzie ukryły się bałwanki? Kto odpowie? Kto? Skrył je przedmiot, co zaczyna się na głoskę O.
Okulary.
Świetnie. Emilka ma najbliżej. Pokaż, czy jest tam litera O?
Jest.
Jest. Świetnie.
Też mam miotełkę.
Gdzie ukryły się bałwanki? Kto odpowie mi? Skrył je przedmiot, co zaczyna się na głoskę I.
Igła. Igła.
Świetnie, Zuzia.
No też mam miotłę.
Czy jest literka I? Jest. Świetnie. Powiedzcie mi, co się dzieje zimą?
Pada śnieg.
Pada śnieg.
Marznie.
Wszystko jest zmarznięte, białe. A dlaczego jest zmarznięte?
Bo jest mróz.
Bo jest mróz. A jak jest mróz, to jak jest? Zimno. Łączymy się szybciutko w pary. Ja mówię wierszyk, a wy go pokazujecie. Śnieżek pada, śnieżek pruszy. Marzną nosy, marzną uszy. Marzną rączki i marzną nasze małe nóżki. Rączkami pocieramy, nóżkami tupiemy. Gdy się przytulimy, wcale nie zmarzniemy. Przytulamy się mocno. Cieplej? Super. Zabawa puste miejsce. Powtarzamy wszyscy razem wiersz, a potem kto ma po lewej stronie wolne miejsce, zaprasza koleżankę lub kolegę. Uwaga, zaczynamy. Razem zawsze jest weselej. Razem dobrze nam. W naszej grupie jest wesoło, nikt tu nie jest sam. Gdy się zdarzy puste miejsce, to wiem o tym, że szybko trzeba je zapełnić, więc zapraszam Cię, Zuzia. Kto ma teraz puste miejsce? Świetnie. No to jeszcze raz. Razem zawsze jest weselej. Razem dobrze nam. W naszej grupie jest wesoło, nikt tu nie jest sam. Gdy się zdarzy puste miejsce, to wiem o tym, że szybko trzeba je zapełnić, więc zapraszam Cię, Oluś. Znacie już część letnią oraz jesienną sposobów na nudę, a teraz zapraszam do korzystania z części zimowej, na której również znajduje się 100 propozycji zabaw oraz piosenki w wersji wokalnej i instrumentalnej do ilustracji ruchowych z dziećmi. W książeczce, tak jak i w poprzednich, znajdują się zabawy paluszkowe, wierszyki do rysowania, Zabawy ruchowe oraz wiele, wiele innych propozycji do wykorzystania w przedszkolu, ale również w grupach żłobkowych oraz w młodszych klasach szkolnych. Serdecznie zapraszam.
Zamów na www.bliżejprzedszkola.pl/sklep.